Witajcie, szczęść Boże. Dzisiaj Jezus mówi o miastach, które widziały mnóstwo Jego cudów, a jednak się nie nawróciły, to znaczy nie były otwarte. To znaczy, że chętnie coś posłuchamy, zobaczymy nawet jakieś znaki, ale wewnętrznie nie mamy jakby otwartych drzwi, otwartego serca na to, żeby to, co widzimy, to, co słyszymy, to, z czym się spotykamy, żeby nas dotknęło. To znaczy, żeby nas też przemieniło. Jezus mówi tu bardzo surowe słowa. Mówi biada. To jest też o naszej otwartości na drugiego człowieka, na to, co mówi, na rzeczywistość, która do nas przychodzi, która chce nas dotknąć i przez to mamy szansę stać się innymi ludźmi. My jesteśmy ze sobą powiązani, my jesteśmy w relacjach i czasami możemy się zamknąć w takim swoim świecie, w którym ja swoje wiem, ja swoje przeżywam, ja swoje znam i więcej nie potrzebuję. I wtedy drugi człowiek, cokolwiek by powiedział, z czymkolwiek by do mnie przyszedł, to są to dla mnie bardziej informacje, coś bardziej intelektualnego, ale nie dotknie mnie to gdzieś głębiej, nie poruszy, nie pozwoli mi stać się też innym człowiekiem pod wpływem tego, co on mówi. Jezus zaprasza do otwartości, tego wprost nie ma w tej Ewangelii, ale zaprasza do otwartości, bo nawrócenie to jest nic innego jak nowe życie. Nowe życie, które chce być przyjęte, bo ja mogę być inny, ja mogę stać się coraz bardziej podobny do Niego. Mogę widzieć wiele znaków, wiele cudów i wcale mnie to nie dotknie, nie poruszy, nie przemieni. To znaczy nie będę podejmował decyzji, które będą miały realny wpływ na moje życie i mnie przemieniały. A o to Jezusowi chodzi. Tyle robił, tyle mówił, tyle działał po to, żeby oni zmienili swoje myślenie, żeby się nawrócili, żeby ich życie mogło wyglądać inaczej, żeby zmienili myślenie o sobie, o drugim człowieku, o Panu Bogu i żeby przyjęli miłość, która płynie od Ojca. A tę miłość przyszedł Jezus przecież głosić. Stać się nowym stworzeniem, nowym człowiekiem, przyjąć nowe życie. To jakoś też wybrzmiewa w dzisiejszym pierwszym czytaniu, kiedy mamy historię początków życia i młodości Mojżesza. Mojżesz jest chłopcem, jest przyjęty, chociaż Egipcjanie kazali dzieci, kazali chłopców mordować, zostawiać tylko dziewczynki. Ale Mojżesz jest ochroniony przez swoją matkę, jest przyjęty przez nią. To nowe życie, które w nim jest, jest przyjęte.
To życie, które jak znamy historię i ta historia w tych dniach będzie w naszej liturgii nam towarzyszyła, to życie, które będzie przemieniać losy historii, losy narodu wybranego, też losy Egiptu w taki czy inny sposób. Ale tu widzimy to nowe życie i to nowe, które jest przyjęte, jest chciane, jest kochane, jest ochronione. Jezus jakby skarży się dzisiaj, że przyszedł z nowym życiem i to życie objawiał, ale ono nie było przyjęte. Drzwi serc były zamknięte. Warto popatrzeć na siebie, na swoje przyjmowanie, na pozwalanie na to, by się dotknąć Jego słowem i Jego działaniem, które jest w naszym życiu nieustanne. On nieustannie do nas z tym przychodzi, nieustannie nas karmi sobą. Zostańcie z Bogiem. Wszystkiego dobrego.